Najważniejszą ideą jest to, żeby się ścigali kierowcy, a nie sprzęt. Mamy równe samochody o tej samej mocy, hamowane przed samym wyścigiem na tej samej hamowni. Oprócz tego lekkich kierowców doważamy balastem. Nie ma przewagi lekki kierowca. Wszystko jest równiutko. U nas ideą jest to, żeby naprawdę wyłonić kierowcę o najlepszych umiejętnościach, a nie kierowcę o najlepszym budżecie. To świetnie, świetnie służy rywalizacji. Wszystkie auta jadą bardzo równo, są bardzo przewidywalne, są bardzo łatwe w prowadzeniu. Dzięki temu cała stawka jedzie razem, cała stawka jedzie koło siebie, dzięki czemu jest też dużo walki, dużo emocji dla kibiców i dużo emocji dla kierowców.
I mamy tutaj Mini S Cup, czyli wyścig, który za chwilę się rozpocznie.
Tym, co mnie przekonało do tego pucharu, to jest to, że ścigają się kierowcy, nie samochody. Tak. Czyli umiejętność kierowcy jest najważniejsza, a nie wyścig zbrojeń. To było najważniejsze. Dlatego to, że przygotowuje to jedna stajnia, to, że są samochody w tej samej specyfikacji i to, że są doważane dla takich misiów jak ja, to było dla mnie bardzo kluczowe.
No po jakimś kosztorysie i tak dalej okazuje się, że taniej się ścigać nie da, co nie ukrywam, jest też tutaj dla mnie bardzo ważnym aspektem. No i tak już zostało, także no, spróbowałem w zeszłym sezonie z sukcesem, jak się okazało, bo tytuł mistrza udało mi się wywalczyć zeszłoroczny, także teraz też jest presja, bo no, trzeba się bronić, tak?
Jeżeli jadę pierwszy, mam bezpieczny dystans, to oszczędzam i samochód, i opony na kolejną rundę. Jutro wprawdzie wszystkie prognozy mówią o tym, że będzie padało. W związku z tym nie będziemy używać tych opon tylko deszczowych.
Tak, obroniłem, miałem strategię jechać równym tempem, bez zbytniego ryzyka, dopóki nikt się nie będzie zbliżał, jechać powoli. Także utrzymywałem takie średnie tempo, 2:20. Starałem się utrzymać takie tempo, natomiast pod koniec, po dziewiątym okrążeniu, czy po ósmym okrążeniu, zaczęło tempo mi spadać po pół sekundy na okrążenie. Przestało lać i zaczęły się opony przegrzewać. I pod koniec na ostatnim okrążeniu traciłem już 2 sekundy co najmniej do tych najlepszych okrążeń, które robiłem wcześniej, a przeciwnicy zaczęli się bardzo szybko zbliżać. Gdyby wyścig trwał jeszcze z 5-6 kółek, musiałbym naprawdę walczyć o to pierwsze miejsce i nie wiadomo, jakby się skończyło. Na szczęście wyścig trwa 25 minut i wszystko skończyło się dobrze.